Siemano. Wziąłem się trochę za testy tego mikroskopu. I tak, podłączyłem go do prądu. Tutaj jest jakiś zasilacz, transformator. Włączyłem go na maksa. Tutaj widać, że światełko przechodzi. O, może tu od góry pokażę. O, tutaj. Niestety przez okulary też widać tylko światło. O, zobaczcie. Ciężko ustawić. No i jak tak mam, to się nic nie dzieje tam ciekawego. Spróbuję was dać na stojak, to nie będzie się tak ręka trzęsła. Zobaczymy, czy będziecie coś widzieć. Czy dam radę w ogóle was tutaj wcisnąć, tak? I ustawić. O, coś takiego. Kurde. Ale latacie? <laughs> Jeszcze bliżej chcę was dać. Dobra. Próbujemy dalej ustawić. Ale to są milimetry. O. Coś takiego jakby było, to było dobrze. No i tak, ja tu ruszam. Jakieś kolory się zmieniają, ale czy to działa? Nie wiem. Także niby widać światło jest. On sobie idzie stąd. Przychodzi tu. No idzie tu, tak? No i tu widać, mogę sobie tutaj regulować, o. I patrzcie, będzie się zmieniać. O. I aż prawie całkiem zgasło.
Nie wiem, chciałem uruchomić tą kamerę. Tutaj jest. O. I ją się wkłada tu. Teoretycznie. No i co? Już nie chcę wejść. Dobra. Weszła. Wkłada się tu. Wziąłem sobie laptopa. No ale niestety jak podpinam kabel, to się zupełnie nic nie dzieje. Jest tylko... O, nawet nie ma sygnału. Wcześniej był. A, dobra. Jest tylko sygnał, nic się nie dzieje. To, że nie ma internetu, to nieważne, bo wcześniej dawałem z telefonu komórkowego internet i też nic się nie działo. Myślałem, że będzie można jakiś program zainstalować, ale lipa. Nie wiem, co z tym zrobić fantem. Dajcie znać, czy to tak ma być, czy tu potrzeba po prostu jakichś specjalnych nie wiem, rzeczy do patrzenia. Tu różne światełka są. Już duże. To jest najmniejsze. Później już takie większe są. No ale na wszystkich jest to samo. Tylko widać światło. Tutaj od góry bez światła jak dam, to widać ruch. Coś tam się ruszy. Także może jakby ta kamera działała, to może było fajnie. Tak to. O, widać, że jeździ coś. Nie wiem, tu są jeszcze jakieś pokrętła, ale do czego? Nie mam pojęcia. No i tyle z testów tego mikroskopu chyba, bo to nie wiem, czy to działa, czy nie działa. Jakieś takie. Wyłączamy to. Przetestujemy jeszcze monitory. Mam komputer, to sobie podepnę je. Dobra. Tak jak coś, to widzimy się przy testach monitorów. No i tak, podłączyłem pierwszy monitor. Jest ten duży, 27 cali.
Tak wygląda przy laptopie, który ma 21 cali, z tego co pamiętam. Także wielki, nie powiem. <laughs> Zastanawiam się, czy go do domu nie wziąć. Tylko tak, ten nie ma nóżki. Ale mam jeszcze drugi, zaraz go sprawdzę. Tamten jest z nóżką, to zobaczymy, jak tamten będzie działał. Bo tu jak widać wszystko idealnie. Zaraz, bo tu jakieś te, dobra, ale nie ma żadnych przebarwień, żadnych pociemnień, nic, żadnych pikseli nie widać, że elegancki. Dobra, sprawdzamy następny. No i tak, drugi monitor podłączony, tam jak widać na nóżce, też BenQ, też 27 cali. <clears throat> Sorry. Tylko ten wygląda na model nowszy, bo ma tutaj mniejsze obramowanie. Taki jest bardziej fit, że tak powiem. I też tu nie widać nic niepokojącego. Także wygląda elegancko. Fajne kolory, czyściutkie, nawet ładniejsze niż na laptopie. Super się prezentuje. Jakby ktoś miał jakieś pytania, coś może chciałby kupić, zapraszam do sekcji komentarzy albo do maila pisać. Zawsze się możemy dogadać. Dobra, sprawdzę jeszcze mniejsze monitory, bo mam jeszcze kilka, ale też Wam nagram. Zobaczymy, czy działają. I następny monitorek. Patrzcie na tego kozaka. Tak se stoi. Może służyć jako stolik. Na kawkę, herbatkę. Tu masz, jest podłączenie. Niestety nie ma HDMI, tylko VGA. I tam jakieś USB, ale to jakieś, nie wiem co to za USB. RS232 i audio. On podejrzewam, że ma głośniki. Patrzcie, jaki kozak, jak się go przechyli. Taki malutki, fajny. Podoba mi się ten monitorek, nie wiem ile on ma cali. Zaraz gdzieś będę musiał zobaczyć na naklejce. Więc muszę go znowu postawić do stolika. No. Tu ma jakieś tabliczki.
Nie wiem, PLT 15, coś tam. Może 15 cali? Może być. Ale fajny. Można go stawiać, jeść na nim, pić kawkę, herbatkę, a później go ustawić w ten sposób i pracować. Dobra, jedziemy. Jeszcze trzy takie. Podejrzewam, że wszystkie działają, ale sprawdzić trzeba. No i kolejny, tym razem Dell, tak jak w sumie mój laptop. I też działa. Tylko rozdzielczość jakoś się chyba nie zgadza, bo to jakiś stary. Na nóżce można go opuszczać i podnosić. A te wszystkie, tylko te dwa pierwsze były na HDMI i VGA, a reszta już tylko na VGA, czyli starsze modele po prostu. Ale może to jakiś rarytas tam się znajdzie, kto wie. I kolejny to Lenovo. Jak widać też działa. Taki kwadratowy. I również można go sobie na nóżce opuszczać, podnosić. Co tu o nim powiedzieć ciekawego? Kolory słabe, takie ciemne, ale pewnie można coś tu sobie ustawić. O, jest na 80%. Zwiększa się. Jakaś słaba. Na telefonie to lepiej wygląda, powiem wam. No ale w rzeczywistości jest trochę ciemniejszy. Dobra, i został ostatni. I ostatni monitor. BenQ. Tak się prezentuje. Całkiem ładny. Ale rozdzielczość coś chyba nie taka. I tu chyba nawet ma kamerę. Będzie widać? O, tak mi się wydaje, że to jest kamera. Oj, nawet coś strzela do mnie. Jakieś światełka. Ale fajne. Chyba nagrywa od razu. Ciekawe, ciekawe. Jakby ktoś pytał o model, to chyba jest taki BL220i. Tu jakiś LED. Fajny, ciekawy. I strzela na fioletowo.
Dobra, to wszystko chyba. Dajcie znać, co byście zrobili z tymi monitorami, czy je gdzieś wystawić, może ktoś by był zainteresowany. To zapraszam w sekcji komentarze, na maila, piszcie. Trzymajcie się, hej.